Cześć i czołem, moi drodzy, witam w kolejnym dniu. Nadszedł ten czas, kiedy po długotrwałym nakładaniu gipsu na ściany trzeba będzie go zetrzeć. I właśnie o tym jest ten odcinek, w którym chciałbym Wam pokazać, bo wielu z Was pytało o nasz podstawowy zestaw do szlifowania gładzi na ścianach. I nie tylko, bo tak naprawdę maszyna, którą mamy i odkurzacz służy nam praktycznie na wielu etapach naszej budowy, ale dziś jesteśmy przy szlifowaniu gładzi, więc na tym się skupmy. Tak więc zacznijmy sobie od rozłożenia naszego sprzętu, czyli mamy odkurzacz. Zobaczcie, że firma jedna, firma, która zapewnia nam elektronarzędzia i takimi zestawami powiem Wam, że bardzo dobrze się pracuje. Tak więc odkurzacz, który mamy od hilti, jest to hilti VC40MX. Odkurzacz, który działa w klasie M, czyli jest na mokro i na sucho. Pojemność worka do 30 litrów z automatycznym otrzepaniem. Ja go jeszcze nie czyściłem, tak więc teraz zróbmy to razem. Tak więc odkurzacz, który jakby jest bezworkowy, natomiast można powiedzieć, że w środku posiada jeden taki worek, który zapobiega nam temu, że się brud zatrzymuje w odkurzaczu. Jest to, powiem Wam szczerze, że bardzo wygodne. Na początku byłem sceptycznie nastawiony, bo to nie jest takie rozwiązanie jak w standardowych odkurzaczach, że mamy jakiś worek z otworem, który się nakłada na końcówkę i wszystko się zbiera. Tutaj powiem Wam szczerze, że łatwość wyrzucania urobku, który mamy zgromadzony, jest tak banalnie prosta, że to jest po prostu genialne w swojej prostocie. Tak więc ja to zaraz sobie wyrzucę i będziemy mieli worek jednorazowy, wielorazowego użytku <laughs> do wykorzystania. A w międzyczasie zobaczcie odkurzacz, który chodzi sobie na filterku, dzięki czemu ten odkurzacz jest właśnie budowlany. Mamy jeden filterek, ale powiem Wam szczerze, że mimo tego, że on jest niewielkich rozmiarów, jestem zadziwiony, tutaj jest z tyłu, jestem zadziwiony, jak dobrze jakby separuje ten nasz kurz, który tutaj po prostu, wiecie, nie wywala gdzieś bokami. O, proszę, zobaczcie, filtr jeden, taki można powiedzieć, że porównywalny filtr do filtru powietrza w samochodzie. A powiem Wam, że naprawdę myślałem, że będzie trzeba go trzepać co jakiś czas i tak dalej, ale nie. Jest super, jeśli chodzi, kurde, tutaj o wydajność, o moc i o pylenie, bo tak naprawdę od kiedy używamy dobrych odkurzaczy budowlanych, to tak naprawdę etap robienia gipsów jest pracą bezpyłową. Pamiętam czasy, kiedy robiliśmy wszystko kostką albo odkurzaczami jakimiś takimi, wiecie, powiedzmy budowlanymi i tak naprawdę więcej tego pyłu i kurzu było na nas niż w odkurzaczu, tak więc no teraz to jest w ogóle nie do porównania. Dajcie mi chwilę, otrzepię to sobie, złożę i będziemy prowadzić to dalej. Dobrze, moi mili, odkurzacz jest opróżniony, filtr wyczyszczony, worek założony. Lecimy dalej. Koreczek, bardzo fajna rzecz. W momencie, kiedy nie używamy, zatykamy. Jeśli tam są nawet jakieś syfy, nie wydostaną się nam na zewnątrz. Odkurzacz z końcówkę z rurą wciskamy. Nie ma tu żadnych zaczepów, tylko jest na wcisk. I w zasadzie działamy. Końcówka już specjalnie tu jest wymienna akurat pod zwykły odkurzacz i też, znaczy pod końcówkę do odkurzania, czyli pod zwykły taki, wiecie, jak to się nazywa?
No nie wiem, rura do odkurzania podłogi.
No to co panie domu najczęściej mają, pod rurę do odkurzania. I tu jeszcze jest nakładka, która pozwala nam, żeby podłączyć naszą rurę z na przykład naszą szlifierką, do której przejdziemy zaraz, nie? Ona tu w środku jest taka prążkowana. Zobaczcie.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj.
No uwierzą na słowo. I tak samo prążkowania są tam przy szlifierce, przez co to się łatwo wkłada i to naprawdę ani razu jeszcze się nie zdarzyło, żeby nam podczas szlifowania wypadło, więc zapominamy o jakichś, wiecie, taśmach klejących, innych takich tego typu historiach. Bardzo wygodne rozwiązanie. No i co? Sam odkurzacz, gniazdo systemowe, do którego, jak to się nazywa? Nie systemowe, tylko gniazdo, gdzie możemy sobie podłączyć jakieś elektronarzędzia i automatycznie możemy pracować sobie w trybie auto, czyli po włączeniu jakiegoś naszego elektronarzędzia typu jakieś wiertarki albo szlifierki, włącza nam się automatycznie odkurzacz i mamy tak zwany odciąg. Po tej stronie, bo w ogóle może sobie go włączymy. Po tej stronie mamy możliwość wybrania sobie średnicy naszej rury, bo zobaczcie, że rurę mamy od 50, ale tak naprawdę tutaj na przykład używając naszej szlifierki, zobaczcie, jaka jest zmniejszona końcówka, tym bardziej tam na szlifierce, i tu już sobie lepiej ustawić na średnicę 27 i wtedy odkurzacz dopasuje swoją moc do wielkości naszego otworu i nie będziemy męczyć tak silnika, praca będzie szła nam sprawniej. Automatyczne otrzepywanie, ale nie działa to tak jak w na przykład starszego typu odkurzaczach, że ono jest cykliczne, czyli po prostu załączamy, a odkurzacz będzie się na przykład co jakieś 30 sekund otrzepywał. Tutaj automatycznie otrzepywanie zadziała wtedy, kiedy akurat będzie to potrzebne, czyli tutaj są jakieś czujniki, które sobie badają przepływ powietrza. Jeśli on się nam zmniejszy, filtr będzie zatkany wtedy to on się wtedy uruchomi. I coś, co szefowa zauważyła <laughs> podczas odkurzania, która może Wam powiedzieć, co jeszcze ma dobrą funkcję.
Jako pani domu sprzątająca. Tak, podoba mi się to, że jeżeli on zatka mu się ten przepływ, no po prostu rura się zapcha, to on zaczyna piszczeć. Ja pierwszy raz, jak on zaczął piszczeć, to myślałam, że zaraz <laughs> wybuchnie, ale to jest fajne, bo ja czasami nie zauważam, że on już mało co ciągnie i właśnie daje mi sygnał, że jest zapchany, po prostu sobie wtedy zdejmuję z odkurzacza z tej rury i sobie odtykam.
Także to są takie podstawowe opcje, których my używamy. Oczywiście są jeszcze dodatkowe, o których możecie sobie poczytać, ale to są takie naprawdę opcje, które budowlaniec używa na budowie. Dodatkowo klipsiki na sznurkach, które pozwalają na spięcie rury, naprawdę wygodne podczas transportu. Dodatkowo tutaj mamy taki pałąk, reling, który no, można go sobie pchać, można obwinąć na nim przewód, tak więc też jest bardzo fajne rozwiązanie. Odkurzacz jest spory dosyć, bo ma 30 litrów pojemności, ale jest wąski i wysoki, przez co tak naprawdę wjedzie nam w każde miejsce. Jakby nie jest taką landarą, która gdzieś nam się w korytarzu zaczepi o narożnik i będziemy potrzebowali tutaj siły, żeby go szarpnąć. Dosyć duże kółka gumowane, które naprawdę dobrze się sprawdzają na nierównych powierzchniach. I jeszcze z takich bajerów, no to mamy sobie gumkę, gdzie możemy sobie to odkurzacz złapać, rączka jest również i możemy sobie to jeszcze odczepić. O, proszę, zobaczcie, tak więc no.
I tutaj możemy jakiś sustainer przyczepić, tak? I go wtedy złapać, czy nie?
Prawdopodobnie tak, bo widzę, że tutaj mamy takie jakieś zatyczki na jakieś dodatkowe skrzynie.
Okej.
Tak więc to jest nasz odkurzacz. Powiem Wam szczerze, że robi robotę, ale sam odkurzacz do szlifowania nam nie wystarcza, więc potrzebujemy jeszcze jakąś dobrą szlifierkę. I proszę bardzo, oto szlifierka już jedną całą budowę przepracowała z nami, więc mogę coś o niej więcej powiedzieć. Nazwę widzicie, DWS 225. Dzwoń do Jarosława. Tak więc szlifierka, która naprawdę robi robotę. Główną jej zaletą jest to, że pomimo, że nie ma automatycznych przysysań do sufitów, gdzie osobiście uważam, że to nie jest potrzebne, to ma funkcję 180 stopni, czyli zobaczcie, szlifierką tak naprawdę zwłaszcza na suficie możemy sobie pracować tak, jakbyśmy malowali wałkiem, ale również to się sprawdza na ścianach, tak więc zobaczcie, ruchy, które nimi wykonujemy, to jest po prostu góra, dół. W dotychczasowych szlifierkach, na których pracowaliśmy, głowica się nie kręciła na 180 stopni i praca na takiej szlifierce głównie wyglądała w ten sposób, że cała szlifierka stała z boku My tutaj jakby cały ciężar przerzucaliśmy sobie na nasze ramię, przez co barki bardzo dostawały i praca wyglądała w ten sposób, czyli robiliśmy takie półkola. Tu mamy szlifierkę przed sobą i tak naprawdę cały ciężar jest lepiej rozłożony, jest to po prostu wygodniejsze, a zwłaszcza jeśli mamy do wyszlifowania sufity, to zwierzcie mi, że ta szlifierka naprawdę sprawdzi się rewelacyjnie. Wiem, że można do niej dokupić systemowe jeszcze takie ringi, żebyśmy mieli LED świetlny. My ustosujemy lampę smugową, to akurat nam to nie jest potrzebne. I opcja na przedłużenie przy wysokich pomieszczeniach, bo tutaj u Jarosława akurat jest dosyć nisko, natomiast teraz ludzie idą w górę, więc takie 2,70 to jest już standard. Zobaczcie, pałąk do przedłużenia. Niby banalne, ale jakie proste w swojej budowie. Jest to po prostu kawałek aluminiowej rurki, która nie jest ciężka, wystarczy ją wkręcić na gwincie. I zobaczcie, w tym momencie nasza szlifierka jest już przedłużona, przez co nie mamy dociążenia tej szlifierki. Tu nie ma jakiejś dużej rury, która po prostu, wiecie, swoje waży i jest niewygodna. Mały kawałek rurki aluminiowej, ale naprawdę pozwala nam uzyskać to, że ta szlifierka naprawdę wysokie pomieszczenia jest w stanie szlifować bez większego problemu. Podłączę ją sobie i zobaczymy, co tutaj będzie na wyświetlaczu. Dobra, odkurzacz spięty, kabel włączony do zasilania. Zobaczcie to, co mówiłem. Ząbki wchodzą w ząbki i naprawdę połączenie jest solidne. Tutaj się nie musimy obawiać, że nam coś wyleci. Sama głowica. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy nasz talerz z rzepem, do którego będziemy przyczepiać siatki. My akurat szlifujemy sobie na 150 i na 120, w zależności od gradacji i twardości naszej masy, ale dodatkowo fajnie, co jest zrobione, że ta nasza gąbka jest przykręcona na takie zaczepy, które powodują, że po prostu to nam się nie odczepia, bo pomimo tego, że to jest rzep tutaj, tak więc tu mamy rzep i tu jest rzep, to po jakichś kilku budowach on się na tyle może zapylić, że to będzie nam odpadać. Dzięki tym dodatkowym mocowaniom coś takiego nam nie grozi. No i co? Zakładamy sobie siatkę. Siatka jest o tyle dobra, że ona <clears throat> całą powierzchnią po prostu będzie przepuszczać powietrze i wszystko, co ze ściany będzie lecieć, automatycznie wleci nam do odkurzacza. Obsługa raczej nieskomplikowana. Zobaczcie tutaj włącznik.
Tu mamy regulację jakby szybkości pracy naszej szlifierki, czyli no, tych pozycji jest kilka. Ja najczęściej pracuję między 3 a 4. No i duży włącznik do włączenia. Przyciski są gumowane, takie miłe, tak więc nie ma tutaj możliwości, żeby podczas pracy na przykład dostał się nam tutaj gips i one potem tempo chodziły albo się zacinały. A to jest takie dosyć, powiem Wam szczerze, że nie każdy zwraca na takie rzeczy uwagę, ale po jakimś czasie użytkowania to wychodzi, jak później ma się problem z przyciskiem do włączenia. No i co? Przycisk włączenia, zobaczcie, jak to chodzi. Także to jest pozycja czwarta, ona dosyć łatwo, fajnie chodzi. Jedyna rzecz, do której mógłbym się doczepić, aczkolwiek trzeba się po prostu przyzwyczaić, to zobaczcie, głowica chodzi nam w tej płaszczyźnie 180 stopni, natomiast chcąc ją jeszcze przekręcić na boki, bo ona się nam kręci w każdą stronę, to tu już tej regulacji na boki takiej dużej nie mamy. Jeśli ktoś był na przykład przyzwyczajony do szlifierek, które miały większą na przykład regulację do przekręcania bocznego, szlifując sobie ścianę bądź sufit, musicie zwrócić na to uwagę, że przy tak małej regulacji może ona Wam zacząć na przykład odbijać po suficie. To jest po prostu do przyzwyczajenia się. Musicie zwrócić uwagę, że tą szlifierką głównie pracujemy przed sobą i praca wygląda w ten sposób, że robimy ją przód i tył, natomiast rzadziej pracujemy ją na boki. Nie jest to jakiś tam, wiecie, problem, bo na boki też się dobrze pracuje, natomiast mówię, jeśli byśmy chcieli bardzo pod wychyleniem gdzieś robić i ją sobie tu tak skręcić, to przy tej mniejszej regulacji musimy zwrócić uwagę, że jeśli robiliśmy na szlifierce, która miała większe takie pole manewru, to tutaj mamy mniejsze i może się pojawić jakieś delikatne wibrowanie, nie? Tak więc zobaczę, pokażę Wam, jak teraz to szlifowanie będzie wyglądać. Pamiętajcie, żeby starać się za każdym razem, żeby szlifierkę odpalać dopiero przy przyłożeniu do naszej ściany bądź sufitu, bo w momencie, kiedy na przykład ją włączymy w powietrzu i będziemy dokładać, możemy sobie wżera zrobić, tak zwanego nieładnego. Potem będzie problem, bo trzeba będzie robić tu zaprawkę, nie? Dobra, zmniejszę na razie na trójkę i zobaczymy, jak się będzie nam to szlifowało.
No i moi drodzy, jesteśmy już po robocie, pokój wyszlifowany. Zobaczcie, jak wyglądam. Tak wygląda człowiek po szlifowaniu gładzi. Dodam, że 2 lata temu wyglądaliśmy tak. No ale czasy się zmieniły, więc wiecie, wszystko idzie do przodu i w końcu nie trzeba wyglądać jak syn młynarza. Robota sprawnie poszła gładko i przyjemnie. Słuchajcie, sufit poszedł w chwilę. Ja pamiętam, że kiedyś po szlifowaniu sufitów to mnie tak bary bolały, jak to pan Leśniak by powiedział, bary puchną, nie? <laughs> Natomiast naprawdę tą szlifierką, ona waży tylko 3,5 kg, tak więc słuchajcie, naprawdę jest lekka, a dzięki temu, że ruch w tej głowicy jest mimośrodowy, zobaczcie, ja wam ją odpalę. Boom. Dzięki temu, że jest mimośrodowy, czyli on się tak, wiecie, oscyluje sobie i się kręci dookoła, nie powoduje tego, że się robią kółka na gładzi, a zobaczcie, że gładź jest dosyć miękka. Swoją drogą niektórzy pisali, że gipsary, nie gipsary, tylko goldbandy i rodbandy mają tendencję do tego, że się przeszlifowują. No jak widać, niekoniecznie, tylko trzeba po prostu odpowiednio dobierać grubość papieru i moc szlifowania. Słuchajcie, teraz tak, patrzcie, jak wygląda sytuacja z szlifowaniem całej ściany. Przez to, że ta nasza szlifierka jest okrągła, zobaczcie, ona mi tu podjeżdża praktycznie pod całą ścianę, czyli nawet jeśli bym nie miał małej szlifierki do wykańczania, ja sobie podjeżdżam zarówno na ścianie, jak i na suficie szlifierką praktycznie pod sam narożnik, a później tylko dotarcie kostką. Tak więc słuchajcie, no dzięki takiej budowie szlifowanie naprawdę
Nie ma, bo ja mam.
szlifowanie idzie gładko. A zobaczmy, ile wyszło urobku.
Tak więc z tego pokoju urobek, który zebraliśmy, to jest, no to jest tyle.
Pokój ma 16 metrów kwadratowych.
Powiedzmy, że no będzie z 5 kilo, z 5-6 kilo gładzi do starcia. No niestety, żeby gładkie ściany były, trzeba co nieco zetrzeć. Natomiast gładź jest w odkurzaczu, w środku, a nie na mnie i dzięki temu po prostu po tej robocie oczy są całe, ja jestem czysty i można nawet się nie myć. <laughs> Żartuję! Pamiętajcie o higienie. Higiena najważniejsza. No i to by było, moi drodzy, na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, z chęcią postaram się odpowiedzieć. Natomiast, żeby ten film nie był jakoś mega, mega długi, bo i tak będzie długi, w następnym odcinku skupimy się na tym, jak właśnie dopracować narożniki i czego używamy do wyprowadzenia narożników, bo nie tylko oto taki sprzęt jest u nas w posiadaniu, ale jest też inny sprzęt, tak więc jeśli jesteście ciekawi, jakim sprzętem dopracować narożniki i trudno dostępne miejsca typu takie właśnie ościeża okienne, zapraszam już wkrótce, za 2 dni materiał się pojawi. A teraz dziękuję i miłego wieczoru, dnia, życia, bądźcie szczęśliwi.